Dzień dobry wieczór, moi drodzy, ja jestem Bartek Gawryszewski, a to jest pierwszy storytellingowy odcinek w Podcasteum. A dzisiaj wam opowiem o niezwykle ważnym dla mnie jubileuszu. Też zaznaczę jedną rzecz. Tutaj będę mówić do was jako Bartini, jako twórca piosenek, jako pisarz, kompozytor, raczej po prostu twórca piosenek, tekstów i muzyk do swoich najczęściej autorskich piosenek i chcę od razu też sprostować, dlaczego w ogóle ten odcinek powstaje. Uważam, że wymaga to drobnego wyjaśnienia. Odcinek powstał, ponieważ dokładnie 10 lat temu zacząłem koncertować z własną piosenką i jest to dla mnie niesamowite przeżycie, że minęło 10 lat, a ja <laughs> dalej siedzę i robię tę muzykę dla siebie i jestem z niej mega zadowolony, że jakoś tam po tych 10 latach wreszcie mam materiał, z którym mogę jeździć na koncerty, grać, który mogę prezentować różnym ludziom i jest naprawdę bardzo ciekawe i on też się bardzo przez te 10 lat zmieniał. Co więcej, jak wspominałem w poprzednim odcinku w podsumowaniu lutego, wystartowałem z własnym projektem, którego prapremierę usłyszycie na festiwalu Faza. Jest to projekt o nazwie Bartini Solo Act, gdzie sam w otoczeniu instrumentów i kabli będę wam prezentować utwory, które już trochę są stare, o których też trochę tutaj opowiem, ale też trochę tych nowszych, trochę może niektórych aranżacji, które mogą wam się wydawać znajome, a które też mogą wam się wydawać nowe, ale może przez to też i przyjemne. I jest to też, oprócz tego, że jest to taki fajny jubileusz, to jest to też takie moje pożegnanie z koncertowaniem, gdyż uważam, że już występowanie na scenie ze swoim materiałem muzycznym nie sprawia mi aż takiej przyjemności jak jeszcze powiedzmy rok czy 2 lata temu, kiedy miałem jakoś taki większy fan z tego, kiedy jakoś czułem, że jeszcze może dałbym radę, ale <laughs> po prostu ja już trochę tego nie czuję. Mogę być trochę jak taki sfrustrowany człowiek, który w ogóle nic nie osiągnął, no bo żaden utwór jakby nie był przez was być może nawet słyszany, ale po prostu mam tak, że rzeczywiście te 10 lat sobie tworzę i zaraz usłyszycie po prostu moją historię tworzenia muzyki, bo w ogóle o całej muzyce, jaka towarzyszy mi przez całe życie, to jeszcze powstanie nie jeden odcinek wspominkowy czy storytellingowy właśnie. Natomiast tutaj chcę się skupić stricte na mojej twórczości, którą uważam, że no, ponieważ jest moja, no to jest powiedzmy, że dobra. Na pewno nie powiem, że najlepsza, bo akurat Ego Top u mnie to okres, który przeminął i o tym pewnie też kiedyś opowiem. Ale no uważam, że jak na tyle, ile umiem, to myślę, że robię całkiem niezłą robotę. Dlatego też podsumujemy też sobie te kilka lat działań i tego, co udało mi się zrobić, tego, czego mi się nie udało zrobić. A zaczniemy od dosłownie samego początku.
Fragment piosenki, który przed chwilą usłyszeliście w ramach przerywnika, nosi tytuł Nie tędy droga. Z nim się wiąże niezwykle ciekawa historia. Miało to miejsce w okolicach kwietnia i maja 2014 roku, czyli właśnie dokładnie 10 lat temu. Mianowicie jest to taka historia, można by powiedzieć, że na czasy gimnazjalne typowa. Jest sobie pewien on, jest sobie pewna ona. Wchodzą ze sobą jakoś tam na wspólne zajęcia, nagle mają też, dowiadują się, że mają ze sobą jest trochę więcej wspólnego niż tylko właśnie wspólne zajęcia czy pasje. I rodzi się między nimi coś, co można nazwać uczuciem, zauroczeniem, nazwijcie to jak chcecie, ale generalnie wszystko skłania się ku temu, że oni zaczynają ze sobą na poważnie myśleć o związaniu się ze sobą. No tak jak to wiadomo w gimnazjum bywa, że związki, motylki w brzuchu i tak dalej. Jeśli ktoś w gimnazjum tego nie przechodził, to no z jednej strony nie ma fajnego wspomnienia, z drugiej strony może też oszczędził sobie kilku traum życiowych, także tutaj jakby zależy od was. A właśnie u mnie tak było, że była sobie ta para, no i ona po kilku miesiącach się rozstała. I kiedy się rozstawała, to rozstawała się w wielkim huku, jak to wtedy bywało, i ludzie dzielili się na dwa obozy. Że to on miał rację, że nie są razem, albo że to ona miała rację, że on jest po prostu nie wart tej osoby. <laughs> Jak teraz sobie o tym myślę, to naprawdę aż mi się w głowie uśmiecha. Pozdrawiam moich przyjaciół z tego pięknego czasu, których prawie że nie miałem, ale no wszystkich moich kolegów z gimnazjum, których wspominam teraz bardzo ciepło, to serdecznie was pozdrawiam, jeśli tego słuchacie. No a ja sobie stałem po prostu z boku, przysłuchiwałem się temu i miałem takie, kurde, no przecież nie do końca chyba o to w tym wszystkim chodzi. Może mogę się nie znać i <laughs> mówię to z perspektywy czasu 10 lat, naprawdę, dalej się mogę na tym nie znać. No ale uznałem, że kurczę, ponieważ nie za bardzo mogłem się wygadać na ten temat, bo nie uważałem, że ktoś będzie chciał znać moje zdanie na ten temat i chyba po części nawet miałem rację, to uznałem, że po prostu zrobię to sobie w formie piosenki, że ja sam po prostu ukierunkuję się w tej sprawie. I tak właśnie <laughs> powstała Nie tędy droga. Akordów się nauczyłem kilku nowych przez to, co <laughs> jest dość ważne. Tym bardziej, że trzy akordy, które tam są wykorzystane, będę nadmiernie eksploatować w przyszłości, ale o tym później. I szukałem trochę sobie nowych inspiracji muzycznych, bo wychodziłem już z tego etapu, gdzie interesowało mnie tylko to, co trendujące, albo to, w czym byłem ugruntowany. Czy to w pieśni harcerskiej, czy w szantach. Chociaż z szantami będzie absolutnie osobna historia, bo szanty są ze mną odkąd pamiętam i są do dzisiaj ze zdwojoną wręcz siłą. O tym na pewno opowiem w osobnym podcaście na ten temat.
I tak sobie szukałem i w tym momencie trafiłem na trzech twórców, którzy ze mną zostali do dziś. Po pierwsze, wrócił do mnie Jacek Kaczmarski, bo on już był wcześniej, tam słuchałem go parę jego utworów, jakoś mi zawsze one powodowały, że tak no przyjemnie mi się po prostu słuchało tej muzyki, przyjemnie brzmiała ta gitara w uszach takiego małego mnie. A właśnie kiedy skończyłem 14 lat, jakby zacząłem już dokładniej rozumieć jego teksty. Trochę dokładniej zrozumiałem, jak skończyłem lat 18. Jak wiadomo, im człowiek jest starszy, tym niektóre teksty rozumie albo inaczej, albo dokładniej. Drugą postacią jest Marek Andrzejewski. Jest to jeden z poetów i piosenkarzy z Lublina, z Lubelskiej Federacji Bardów. I dzięki jego płytom, dokładnie 10 pięter i elektryczny sweter, po prostu zrozumiałem, że właśnie coś takiego chcę robić. Chcę pisać teksty, chcę pisać muzykę i to jest naprawdę coś wspaniałego. A trzecią postacią, która tak trochę cichaczem przeszła, jest Krzysztof Zalewski, który tak naprawdę ze swoją płytą Złoto, która ukazała się w 2017 roku, jakoś bardziej mnie przekonał do tworzenia, jakoś bardziej ugruntował moje myśli muzyczne i w jakim toku i w jakim gatunku chcę grać. I jakby teraz dzięki niemu mam tak naprawdę najbardziej ugruntowaną gatunek muzyczny, że właśnie coś na pograniczu rocka alternatywnego chcę tworzyć i tworzyłem. Więc tym trzem panom z tego miejsca chcę bardzo podziękować, że stali się dla mnie taką inspiracją do tworzenia i tekstowo, i muzycznie. No, ale napisałem ten utwór i wystartowałem z nim na jednym z konkursów muzycznych, jeszcze wtedy w gimnazjum. I on żadnej nagrody nie zdobył, ale zdobył coś, co dla mnie było bardzo ważne. Wiecie, zdobył moje przeświadczenie, że może i niczego nie wygrał, a wtedy byłem jeszcze osobą, której opinie innych były ważniejsze niż od swojej, ale to był pierwszy taki przebłysk, gdzie zrozumiałem, że ej, w końcu stworzyłem coś dla siebie i jest mi z tym dobrze. I tak właśnie zaczęła się moja historia z tworzeniem. A to, co się działo dalej, <laughs> sami zresztą posłuchajcie. Z 2014 przeskakujemy o 2 lata. Jest powiedzmy czerwiec 2016. Ja wracam z kolejnego dnia spędzonego w gimnazjum do domu I wracam autobusami. Autobusy w Warszawie mają dość specyficzną rzecz, chociaż w sumie każda komunikacja ma taką specyficzną rzecz. Mianowicie tak zwany paradoks Menela, czyli kiedy Menel jedzie tramwajem, to tramwaj też jedzie Menelem. Znacie tę przecież historię nie tylko z Warszawy, ale też nie z innych miast. Ale dosłownie tak było, kiedy wsiadłem do jednego z autobusów prowadzącego mnie do domu. I kiedy jechałem, ja akurat miałem takie poczucie, że w sumie mi ten zapach nie przeszkadza, że jest mi on obojętny. I po prostu usiadłem sobie w tym miejscu, gdzie było wolne. No i tak usiadłem sobie, spokojnie jechałem, miałem sobie jakąś muzykę w uszach, na słuchawkach i jechałem sobie do domu. I w pewnym momencie słyszę, że ktoś strasznie krzyczy. Zdjąłem słuchawki i to się okazało, że to jedna z osób w kryzysie bezdomności po prostu na mnie krzyczy. Więc podszedłem, zobaczyłem, czy na pewno to do mnie, czy nie do kogoś innego. Ale ewidentnie osoba wskazuje na mnie i się drze. Więc ja takie raczej tak po prostu podszedłem tak spokojnie. Tym bardziej, że zaraz miałem wysiadać, bo był mój przystanek. I w tym momencie ta osoba powiedziała do mnie: przypatrz się dobrze, bo tak wygląda osoba i tak się czuje osoba jak bezdomny. I w tym momencie coś mnie uderzyło, że chciałbym wypowiadać się w imieniu tych, którzy nie mogą. W imieniu osób, które nie czują, że są wysłuchiwane, w imieniu osób, które przez swoje różne życiowe sprawy nie są w stanie się zdobyć na wypowiedzenie swojej myśli albo jakichś tam swoich przekonań. I uznałem, że to ja będę robić właśnie swoją muzyką. Będę starał się naświetlać różne problemy społeczne. No i tak między innymi powstał jeden z utworów, który słyszeliście w przerywniku, czyli Jak Bezdomny. Powiem wam, że kiedy pisałem ten utwór, to <laughs> miałem trochę poczucie, że kopiuję niektóre rzeczy z mojego pierwszego utworu, czyli z Nie tędy droga, bo skopiowałem trochę akordy. W tekście byłem trochę też podobny, jeśli chodzi o powagę, ale też jeśli chodzi o zrozumienie. Też trochę czułem się w tym wszystkim, że się z tym utożsamiam, że sam też chciałbym wykrzyczeć kilka spraw do ludzkości, która zdaje się mnie nie słuchać. I tutaj też muszę zwrócić uwagę na to, że często w swoich tekstach piszę, jeśli nie pesymistycznie, to bardzo sceptycznie. Wynika to trochę z trzech rzeczy. Po pierwsze, z mojego myślenia na świat, że w tym świecie, w którym jesteśmy, jest bardzo niewiele pozytywów, a w większości ludzie lubią dostrzegać właśnie rzeczy te negatywne. Ewentualnie właśnie wobec rzeczy, które się dzieją, są albo bardzo negatywnie nastawieni, lub są bardzo sceptyczni. Bardzo są nieufni. I ja też trochę tak mam, że czasami bardzo nieufnie patrzę na jakąś rzecz. A z drugiej strony, jak widzę, że coś się pozytywnego dzieje, to nagle mam z głowy takie coś, że zaraz coś się złego zdarzy. No i zdarzało się, albo i nie. Bardzo często się myliłem oczywiście.
Podobnie zresztą z muzyką, aczkolwiek ja mam taką metodę, którą poznałem kiedyś u innych twórców grających, że kiedy tworzę coś, powiedzmy, optymistycznego, jeśli chodzi o tekst, to melodia musi być smutna. Że musi być ona taka, albo musi być taka powolna, taka kontrastująca z tekstem. I odwrotnie, jeżeli piszę o czymś bardzo przejmującym, bardzo smutnym, to muzyka musi być taka w miarę skoczna, tak żeby przez rytm i powiedzmy nawet, że przez trochę ruch do tego <laughs> rytmu muzycznego, żeby człowiek jakoś tam ten tekst zapamiętał. Może nie w całości, ale że tam też ta drobna nuta niepokoju się wkrada. I powiem wam, że kiedy teraz sobie o tym myślę i patrzę na prawie każdy tekst, który napisałem, każdą piosenkę, którą kiedyś wykonywałem, swoją autorską, to mam takie cholera, to naprawdę działa. Ale oczywiście było też tak, że nie wszystko zadziałało. A o tym w następnym rozdziale. Piosenkę, którą przed chwilą słyszeliście, pojawiła się tylko raz. Pojawiła się ona w takim szumnie przeze mnie wtedy nazwanym albumie. Znowu skaczemy o 2 lata. Jest 2018, jest mniej więcej połowa marca i wtedy właśnie planuję, że ej, potrzebuję jakiegoś programu artystycznego, właśnie takie jakie mają Kaczmarski, Andrzejewski, bo chciałbym wydać płytę i w ogóle takie szumne plany artystyczne. Skończyło się na tym, że nagrałem chyba z 8 utworów i wstawiłem je na YouTube'a w jakości, która nawet dziś, mimo moich starań, pozostawia niewiele nawet do życzenia. No ale no, <laughs> warunki były jakie były i tak nagrywałem jak nagrywałem. Ale przynajmniej wiedziałem, że piszę coś szczerego. I w tym momencie też na mojej drodze scenicznej pojawił się człowiek, któremu zawdzięczam bardzo wiele, dlatego że stał się moim jednym z najbliższych przyjaciół i stał się też jednym z moich pierwszych i w miarę stałych partnerów do współpracy muzycznej. Krzysiu, dziękuję ci za to tutaj jeszcze raz oficjalnie na tym podcaście. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że twój projekt też się doskonale trzyma oraz że jeszcze razem kiedyś coś zagramy i wystąpimy. Bardzo na to liczę.
I właśnie Krzyś sprawił, że postanowiłem trochę skupić się na tym, że popracować trochę nad jakością swoich utworów, bo Krzysiu dostrzegł w nich potencjał. Nie wiem jakim cudem, ja też jakby nie do końca wierzyłem, że ktoś może zobaczyć, że to, co tworzę, jest ok, albo nawet dla niektórych więcej niż ok. I byłem naprawdę zdziwiony, że komuś się to może podobać. Więc zacząłem jakoś tam nieśmiało koncertować z rzeczami swoimi, zacząłem jakoś bardziej skupiać się na tym, żeby produkcyjnie te utwory wyglądały w miarę dobrze. Wróciłem nawet do starego projektu Jak Bezdomny, który miał chyba z przygotowanych 8 utworów, żeby móc je też jakoś tam wypuścić w sieć. Ale kiedy usłyszałem, jak fatalnie to wszystko brzmi, to miałem takie, o nie, na pewno tego nigdy, nigdzie nie wstawię. No ale stało się tak, że pojawiło się to. I Krzysiek był na tyle tak zaciekawiony tym, co robię, że powiedział, że ej, on też by chciał coś takiego zrobić. Zaczął nawet wtedy pisać. I uznaliśmy, że fajnie byłoby, żeby coś razem zrobili. No i przyszedł rok 2020. Rok dla mnie pierwszy z takich przełomowych w życiu. Przyszła pandemia. Pandemia była dla mnie wielkim czasem takim ciężkim, takim, gdzie nie rozumiałem, dlaczego się tak dzieje, że ludzie są w zamknięciu, że czemu wszyscy się tak boją. W sensie wiedziałem, że jest coś takiego jak choroba COVID-19, wiedziałem, że jest coś takiego jak pandemia, ale po prostu nie byłem w stanie zrozumieć, jak długo to się jeszcze potoczy. Zwłaszcza, że najbardziej mnie zdeprymowała druga fala, a nie pierwsza. Bo ta pierwsza permanentnego zamknięcia jeszcze była dla mnie zrozumiała. Ale kiedy w listopadzie dropnęła druga, to miałem takie z tym światem nie będzie już dobrze, będzie tylko gorzej. I jeszcze przed tą drugą falą, kiedy przyszedł czerwiec 2020, uznałem, że dobra, trzeba coś zrobić. Trzeba zrobić jakiś fajny projekt, z którego wszyscy będziemy zadowoleni. I tak powstał projekt Kaczmarok. Mogliście o nim w ogóle nie słyszeć i <laughs> w sumie się nie dziwię, bo ponieważ nigdy nie było okazji, żebyśmy go razem z nim gdzieś wychodzili. Ale był to bardzo ambitny pomysł przeniesienia twórczości Kaczmarskiego na ostrzejsze brzmienia. Z gitarami elektrycznymi, z keyboardem, z perkusją, z basem. Naprawdę no, bardzo było <laughs> dużo rzeczy. Dużo osób też brało w tym udział i bardzo to miło wspominam. Natomiast no, ten projekt upadł po mniej więcej chyba 3-4 miesiącach, tak sądzę. I wtedy przypomniałem sobie o jeszcze jednym projekcie, o takim moim pierwszym, pierwszym zespole, w którym kiedykolwiek brałem udział. To był zespół na tak zwany jeden projekt i wystąpił on tylko raz. Było to podczas unikatowego festiwalu offowego w Batorym w roku 2017. Jeśli ktoś był, to może pamięta.
Był taki zespół właśnie, gdzie się zebrała szóstka osób i śpiewała na małej scenie. I między innymi w tej szóstce osób byłem ja i to było coś fajnego. Siedziałem na perkusjonalia, grałem i śpiewałem, także mega mi się to podobało. No i cóż, no myślałem, że to pójdzie dalej, a tymczasem projekt był tylko na ten jeden koncert i potem każdy szedł w swoją stronę. Z niektórymi ludźmi mam nawet do dziś kontakt, także Adaś, Julia, serdecznie was pozdrawiam, Kostek, Antek też. No i oczywiście jeszcze Patrycja. No także w takim pięknym składzie graliśmy przez jeden koncert, ale to było coś fajnego. No z Kaczmarokiem też nie wyszło i wtedy uznaliśmy, że z Krzysiem zaczniemy grać po prostu we dwóch. Graliśmy przez jakiś czas, mieliśmy nawet jeden występ gdzieś tak poza Warszawą, ale potem się trochę zaczęły nam gryźć wizje grania i dopiero w 2022 zorientowałem się, że warto byłoby zrobić jakiś nowy projekt, tym bardziej, że poznałem masę osób, które byłyby chętne do współgrania. Ponownie zaprzęgłem Krzysia, ponownie i zaprzęgłem jeszcze jedną osobę, która okazała się w pewnym momencie drugą najważniejszą osobą, jeśli chodzi o moją twórczość, czyli Janek. Janku, pozdrawiam cię serdecznie. I tak powstał zespół Margines. Margines miał grać utwory, które trochę tam gdzieś napisałem, w których trochę też grałem. Krzysiek był na wokalu. No w ogóle Krzysiek to w ogóle jest osoba, która ma wspaniały głos. Jeśli będziecie mieli okazję, zajrzyjcie na stronę jego zespołu. Zostawię pewnie w opisie pod tego odcinka link do tego. No i zagraliśmy na festiwalu Faza, już wcześniej wspomnianym, w Liceum imienia Zamoyskiego. I to był naprawdę pierwszy raz, kiedy poczułem, ej, zrobiliśmy dobrą rzecz. I ja bym chciał to przeciągnąć dalej. Tyle, że nie dostrzegłem jednej rzeczy, a raczej dwóch. Po pierwsze, promocji w zespole, z promocją zawsze leżałem. I każda osoba, z którą znam, wypomina mi tę jedną rzecz, że ja nigdy nie poszedłem w promocję bardziej swoich rzeczy. I tutaj muszę dokonać wyjaśnienia. Rzeczywiście w czasach, kiedy mi jeszcze zależało, rzeczywiście zrobiłem głupią rzecz, że byłem na tyle leniwy, że nie zgodziłem się na to, żeby wypromować sobie rzeczy. Natomiast teraz, od 2023 roku, kiedy już coraz mniej mi zależy na, jeśli chodzi o rzeczy muzyczne, czy po prostu takie, powiedzmy, trochę bardziej artystyczne, kiedy po prostu mam takie, że no już jakby widzę, że się nie przebiję z tym, co mam, tylko mogę to robić teraz dla własnej przyjemności, to nie jest mi to aż tak potrzebne. Margines ten pierwszy się rozpadł, natomiast ja nie zostawiłem tego projektu samoczynnie. Dalej tworzyłem jakby utwory i w 2023 zagraliśmy jako Margines po raz ostatni w trochę odmienionym składzie. Dwie osoby odeszły, dwie osoby doszły.
I pożegnałem się po prostu z tym projektem, uważając, że trzeba po prostu przenieść go do historii. I zacząłem szukać ludzi, którzy chcieliby dołączyć do mnie do grania i żeby też po prostu potrafili żyć się muzyką ze mną. Tak trafiłem na czwórkę wspaniałych chłopaków, z czego dwóch, Piotrek i Bartek, serdecznie was pozdrawiam, zostali ze mną na dłużej. I tak narodził się projekt Bartini Ensemble, gdzie właśnie mogłem zgromadzić kilku ludzi, kilku chłopaków w większości przypadków, gdzie mogliśmy grać utwory w większości mojego autorstwa, ale też nie baliśmy się bawić z muzyką, nie baliśmy się grać tych rzeczy, które my też jakoś tam lubimy, albo wplatać się w to, co tworzę. No, ale po prostu gdzieś na naszym etapie drogi się rozeszły. No i sami wiecie, nie wiem, czy mieliście okazję brać udział w jakichś zespołach muzycznych. Jeśli tak, to czasami wiecie, że są takie projekty, które są przeznaczone tylko do jednego konkretnego celu, są takie projekty, które mają być długofalowe, ale po prostu jakoś nie wychodzi. No i tak było z prawie każdym moim projektem do czasu tego, który teraz właśnie ogłosiłem. Kończymy. Bartini Solo Act jest projektem, w którym chyba włożyłem najwięcej na pewno <laughs> pieniędzy, gdyż sprzęt, jaki zobaczycie, to po prostu aż sam mnie po prostu zwala z nóg, jak to wygląda. A jeszcze tym bardziej, jak to brzmi. W Bartini Solo Act zobaczycie mnie samego, być może z jakimś dodatkowym gościem, ale przede wszystkim zobaczycie mój wielki, może nie talent, ale po prostu coś, co uwielbiam bardzo w sobie, czyli to, że potrafię zagrać na prawie każdym instrumencie. Wyjątkiem tylko jest tworzenie bitów i produkcji. No tego się teraz uczę, tworząc sobie sample w klawiaturze MIDI i po prostu ucząc się tworzyć bity i sample hip-hopowe, albo po prostu sample do odtwarzania właśnie takich w solo aktach. I powiem wam, że jak teraz sobie o tym wszystkim opowiadam, to mam takie naprawdę jestem mega zadowolony z tego, co osiągnąłem. Może tego było niewiele, może o tym nikt nie słyszał, ale cieszę się, że to, co przez 10 lat udało mi się porobić, to po prostu będzie dla mnie jednym z najfajniejszych wspomnień w życiu. Z tym zostanę, a i z tym, co powiedziałem, to was zostawiam. W opisie tego odcinka zostawiam wam linki do, po pierwsze, projektu Krzysia, o którym mówiłem w poprzednim rozdziale, ale też zostawiam was z linkiem do strony oraz do kanału na YouTubie, w którym możecie posłuchać trochę moich rzeczy muzycznych. I tych inspirowanych bardziej Kaczmarskim, i tych nowszych. Na Facebooku też będziecie informowali o tym, gdzie i jakie koncerty będą grane.
Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie tej historii. To był pierwszy storytellingowy podcast. On trochę też się charakteryzował tym, że był improwizowany. Przynajmniej po części. Coś nie wiadomo, dalej jest skrypt, dalej trochę tam rzeczy czytam, ale raczej to są takie w formie skrótów myślowych, gdzie po prostu wiem, o czym chcę powiedzieć i to staram się powiedzieć po prostu własnymi słowami na bieżąco. I mam jeszcze jedną prośbę. Dajcie sobie, a raczej mi dajcie znać, czy zostaliście po prostu do końca. Dajcie znać w postaci interakcji na Spotify, dajcie znak w postaci oceny na Spotify tego podcastu. Dzięki temu będę wiedział, w którą stronę mogę iść. Zostawcie proszę też polubienie na stronie na Facebooku Podcasteum. Dzięki temu też na pewno nie ominą was kolejne odcinki w tym podcaście. No i cóż, bardzo wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.